Kobiety. Całe życie na diecie. Pomidory, sałatki. Z jednej strony im współczuję. Zdrowa żywność, ale przecież jestem człowiekiem. Drapieżnikiem. Drapieżnikiem na witaminach, rumianku, ziółkach, herbatkach, owocach, warzywach. Człowiek potrzebuje kawałek mięsa. Pamiętam, jak jadłem kiedyś taki fajny, soczysty stek. Nie pamiętam do końca, z czego on był, ale widzę te obrazy jakby przed sobą. A według ciebie, który stek smakowałby najlepiej? Moje prawdziwe pytanie brzmi, czy zauważyłeś jakieś zmiany, które tu zaszły? Wszystkie? Nasze zmysły oszukują nas na każdym kroku, dzięki czemu inni mogą nami skutecznie manipulować. Jeśli nie chcesz, by ktokolwiek robił mielonego z twojego mózgu, przyjdź na nasze szkolenia.